Wydarzenie, do którego doszło w Lubaniu na Dolnym Śląsku, mrozi krew w żyłach i po raz kolejny zwraca uwagę na niebezpieczeństwa, z jakimi na co dzień mierzą się ratownicy medyczni. siedemdziesięcioletni mieszkaniec tego miasta zamiast wdzięczności za udzieloną pomoc zgotował załodze karetki pogotowia prawdziwy horror, grożąc im nożem. Ten bulwersujący incydent zakończył się dla agresora tymczasowym aresztem i perspektywą surowej kary. Wszystko zaczęło się dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy to zespół ratownictwa medycznego otrzymał wezwanie do mężczyzny leżącego na chodniku. Zgłoszenie sugerowało, że osoba ta może być ranna i potrzebuje natychmiastowej interwencji. Po przybyciu na wskazane miejsce ratownicy zastali siedemdziesięciolatka. Mężczyzna był w widocznym stanie nietrzeźwości, a dodatkowo miał rozbitą głowę, co kwalifikowało go do niezwłocznej pomocy medycznej i transportu do szpitala. Karetka ruszyła, jednak to, co miało być rut-, rutynowym przewozem pacjenta, szybko przerodziło się w dramatyczną walkę o bezpieczeństwo. W trakcie jazdy mężczyzna zaczął przejawiać coraz większą agresję. Początkowe groźby użycia siły fizycznej, czyli wymachiwania pięściami, szybko eskalowały. W pewnym momencie pacjent sięgnął do kieszeni i wyjął składany nóż, którego ostrze miało długość sześć i pół centymetra. Z tym niebezpiecznym narzędziem w ręku zaczął wykrzykiwać groźby pod adresem ratowników, zapowiadając, że ich okaleczy, a nawet pozbawi życia. Jak podkreśla prokuratura, te przerażające groźby wywołały u członków zespołu ratowniczego w pełni uzasadnioną obawę o własne życie i zdrowie. Mężczyzna nie zamierzał się uspokoić i kontynuował agresywne zachowanie aż do momentu, gdy został skutecznie obezwładniony. Tylko dzięki szybkiej, zdecydowanej i profesjonalnej reakcji ratowników medycznych, którzy zdołali zneutralizować napastnika, nikt nie odniósł fizycznych obrażeń. Po tym incydencie agresywny siedemdziesięciolatek został przekazany w ręce przybyłych na miejsce funkcjonariuszy policji. Ze względu na jego głęboki stan nietrzeźwości przedstawienie mu formalnych zarzutów było możliwe dopiero kilka dni później, gdy wytrzeźwiał. Podejrzany usłyszał poważne oskarżenia czynnej napaści na funkcjonariuszy publicznych, jakimi w świetle prawa są ratownicy medyczni, z użyciem niebezpiecznego narzędzia oraz kierowania gróźb karalnych. Za te czyny polski kodeks karny przewiduje karę od roku do nawet dziesięciu lat pozbawienia wolności. Co ciekawe, podczas przesłuchania mężczyzna nie przyznał się do winy. Jego linią obrony stało się twierdzenie, iż znajdował się w stanie tak silnego upojenia alkoholowego, że absolutnie nic nie pamięta z całego zdarzenia w karetce. Ustalono również, że do tej pory nie był on osobą karaną. Mimo to na wniosek prokuratury rejonowej w Lubaniu sąd podjął decyzję o zastosowaniu wobec siedemdziesięciolatka najsurowszego środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania, uznając, że istnieje realna obawa matactwa lub ponownego popełnienia podobnego czynu. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.